Jezus jest tutaj. Uciszcie się.
Peace be with you.
Pokój z tobą.
Thank you
Dziękuję, że przyszedłeś do mojego domu.
for coming to my house. Rabbi,
Nauczycielu, witam cię.
you are welcome.
Miejsce dla nauczyciela.
Move! No, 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 don't move.
Rusz się.
I'll sit there.
Nie, nie trzeba, usiądę tam.
Wine. This is my brother James.
Dajcie wina, to mój brat Jakub.
He's in the same business as I am.
Zajmuje się tym samym, co ja.
I drink to you in the name of all here.
W imieniu nas wszystkich piję twoje zdrowie.
Rabbi, we want to hear your words.
Nauczycielu, chcemy posłuchać, jak nauczasz. Proszę, przemów do nas. Dajcie spokój, najpierw coś zjedzmy. Nie, niech sam decyduje.
No, no. I'd like to tell you a story.
Chciałbym opowiedzieć wam pewną przypowieść. Siadajcie.
A certain man
Pewien człowiek miał dwóch synów.
had two sons. And one day the younger of these sons said to his father,
Pewnego dnia młodszy z nich rzekł do ojca: daj mi część majątku, który na mnie przypada.
"Give me my share of your estate now." So his father divided his wealth between his two sons.
Podzielił więc majątek między synów.
And a few days later,
Niedługo potem młodszy syn odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie.
the younger son set off for a distant land. And there he squandered all the money he had on riotous living. Now, not long after this,
Wkrótce nastał ciężki głód w owej krainie
a great famine swept over the land,
i on sam zaczął cierpieć niedostatek.
and the boy began to starve.
He persuaded a farmer to hire him to feed his pigs.
Uprosił jednego z tamtejszych rolników, żeby go zatrudnił do karmienia świń.
But he was so hungry that even the husks he was feeding the swine began to look good to him.
Był tak głodny, że pragnął napełnić swój żołądek choćby strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał.
And still, nobody gave him anything. Finally,
Wtedy
the boy came to his senses.
zastanowił się i rzekł:
At home,
Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem jedzenia, a ja tu z głodu ginę.
even my father's servants have enough food and to spare. And here I am starving to death. I will go home
Wrócę do domu
and ask my father to hire me as one of his servants.
i poproszę ojca, żeby uczynił mnie choć jednym ze swoich najemników.
And so
Wybrał się więc i poszedł.
he set out. Now he was still some distance from his home when his father saw him coming.
A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go ojciec i wzruszył się głęboko.
And he was so filled with compassion
Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję
that he ran towards his son
i ucałował.
and embraced him and kissed him. The boy said, Father, I have sinned against heaven and you.
A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie.
I am not worthy to be called your son.
Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem.
But his father called for the servants and said, Bring me the finest robe in the house and put it on him.
Lecz ojciec wezwał swoje sługi i rzekł: Przynieście najlepszą szatę i ubierzcie go.
Put rings on his hands and shoes on his feet.
Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi.
Kill the fatted calf.
Zabijcie utuczone ciele, musimy wyprawić wielką ucztę, ponieważ mój syn był umarły, a znów ożył.
We must celebrate with a feast. My son was dead and is alive again. Now,
Tymczasem
the older brother, at this time, was working in the fields.
starszy brat pracował na polu.
And as he came back to the house,
Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce.
he heard the noise of music and dancing. He called for one of the servants and asked what was happening.
Przywołał jednego ze sług i spytał, co to ma znaczyć.
And he was told.
Ten zaś opowiedział mu wszystko.
At this, the older brother became very angry,
Wtedy rozgniewał się i nie chciał wejść do domu.
and he refused to go into the house. The father came out and tried to plead with him, but he wouldn't listen.
Więc ojciec wyszedł i tłumaczył mu, ale nie chciał słuchać.
I have worked for you all this time, all these years, and never once have I disobeyed.
Oto tyle lat ci służę, powiedział, i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu. Ale mnie ani razu nie dałeś nawet koźlęcia, bym się zabawił z przyjaciółmi.
And in all that time, you've never even given me so much as a goat so that I could have a feast with my friends. My younger brother comes back, having spent all your money on harlots.
Skoro jednak wrócił mój młodszy brat, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele.
And for him you kill the fatted calf. Please, said the father,
Na to ojciec powiedział mu:
Please,
Proszę,
try to understand.
spróbuj zrozumieć. Ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy.
You are always... Everything I have is yours. But it is right to celebrate.
A trzeba się weselić,
Your brother was dead
bo ten brat twój był umarły,
and is alive again.
a znów ożył.
He was lost
Zaginął,
and is found.
a odnalazł się.
Forgive me, Master.
Wybacz mi, mistrzu.
I'm just a stupid man.
Jestem głupcem.